Odpalił ją, zobacz, jebany.
Opcja, opcja. Pa jak dymi, kurwa.
Ale to ten dym, to, to musiał być.
Kurwa, on tam przyjechał,
Ja, ja,
Ale przyjechał!
Jak
Osy kurwa latają.
Nie, kurwa, mówię, jak ty tu przyjechałeś? A to kiedyś mówiłeś, że masz taką ale kurwa, że
Tak, bo je wiesz co, Sandra dzwoniła do mnie, żeby jej samochód przewieźć, bo zepsuty ma samochód. Ja mówię od razu przyjadę sobie.
No kurwa, zajebiście, zajebiście.
Cześć.
Nie wierzę.
No, no,
Jebany!
Energy czterdzieści cztery U S A. Z tyłu Energy?
Ale to jest Ten, to jest, to jest hełm strażacki.
z lewej? A co z lewej? Japan.
Teraz biorę motor.
Zabiło się w ziemię? No, zostało to o.
Ej, ale stawaj tu strażak przy tym, zrobię ci zdjęcie, bo mi brat nie uwierzy, że coś takiego przyjechało.